Panewki w płynie to by było coś, to by było petarda.
O! No i panewki, w, nie panewki, tylko jeszcze rozrząd w płynie, nie? Kurde, człowieku, byś tylko zalewał.
No rozrząd ciężko, no ale panewki, jakby tam były jakieś takie... Panewki byłyby z odpowiedniego materiału i w tym płynie, co dolewasz, byłby po prostu jakieś jony metalu, coś tam i by się, wiesz...
Uzupełniało się. Jony, Jony, ty Joni. <laughs> Joni. On, dobra, mi się przypomniał. Joni. <laughs>
<laughs> Co ci się przypomniało?
No bo to Joni to wiesz, co to jest, no.
Nie.
No. No nie będę, no Joni, nie, Adrian też nie wie, no dobra.
Gdzie Johnny?
O, nie! <laughs> Johnny Bravo chyba, kurna. <laughs> Kawa Malago. Dajcie spokój, kurna.
A kawa Malago co to?
<laughs> Tak. Ja nie mogę, jak z wami jeżdżę, to jakieś głupoty, kurna, mi po prostu ten. A jeszcze...
Kawa Malago!
Zaklęcia rzuca, żeby, żeby silnik się naprawił.